Pierwszego grudnia uruchomiono autobus dla potrzebujących. Każdej nocy pojazd będzie stawał pod dworcami Łódź Fabryczna, Łódź Kaliska i Łódź Żabieniec. Osoby bezdomne będą mogły zjeść w środku ciepły posiłek, ogrzać się i otrzymać lekarstwa. Chętni będą mogli zabrać się do noclegowni przy ulicy Spokojnej i Gałczyńskiego. Akcję obsługuje Mercedes O czterysta pięć N numer sto szesnaście. osiemnastego grudnia odbyły się obchody stulecia linii konstantynowskiej i zajezdni Brus. Impreza rozpoczęła się tuż przed godziną jedenastą, gdy na krańcówce przy ulicy Północnej zjawił się skład wagonów pięć N. O historii linii opowiedział Wojciech Źródlak, członek klubu miłośników starych tramwajów. Z powodu trudności technicznych przez godzinę czekaliśmy na przyjazd tramwajów z Brusa. W końcu naszym oczom ukazał się osiemset trzy N numer dwa, przemalowany w historyczne barwy tramwajów podmiejskich. Wagony ruszyły zaśnieżonymi ulicami Łodzi do zajezdni Brus. Na frontowej ścianie hali postojowej zawisła reprodukcja zdjęcia, jakie wykonano podczas otwarcia zajezdni. Uczestnicy imprezy zapozowali do pamiątkowej fotografii. Kadr był taki sam, jak na zdjęciu sprzed stu lat. Zaprezentowano też pomalowany w okolicznościowe graffiti wagon G T sześć numer siedemdziesiąt cztery. Zgodnie z nową świecką tradycją o wagon rozbito butelkę szampana. Później można było zwiedzić teren zajezdni. Po godzinie trzynastej kolumna trzech tramwajów ruszyła w kierunku Konstantynowa.
Pojazdy zatrzymały się przy specjalnie uruchomionym przystanku na wysokości Galerii Konstantynów. To właśnie w centrum handlowym odbyły się główne obchody. Przemówienia wygłosili prezes tramwajów podmiejskich, burmistrz Konstantynowa Łódzkiego, wójt gminy Lutomiersk i marszałek województwa łódzkiego. Otwarto wystawę poświęconą historii linii i zajezdni, a dla zgromadzonych gości zagrała orkiestra Dęta. Do wieczora pomiędzy Konstantynowem Łódzkim a Placem Wolności w Łodzi kursowały na zmianę wagony numer dwa i siedemdziesiąt cztery. Zajezdni Brus życzymy kolejnych lat służby mieszkańcom Łodzi i okolic. dwudziestego dziewiątego grudnia na polecenie nowych władz miasta z funkcji prezesa M P K został odwołany Stanisław Galia. Oficjalnym powodem tej decyzji ma być działanie na szkodę firmy poprzez zmniejszenie wpływów z dodatkowej działalności, jak remonty torowisk w innych miastach. Prezes Galia przez ostatnie miesiące próbował walczyć z negatywnymi skutkami decyzji poprzedniego prezesa, Krzysztofa Wąsowicza. Miał także przygotować spółkę do podpisania z miastem umowy o powierzeniu usług komunikacyjnych. Zmniejszenie zewnętrznych przychodów jest jednym z warunków, które trzeba spełnić, aby można było zawrzeć umowę. trzydziestego pierwszego grudnia zorganizowano tradycyjny miłośniczy Sylwester. Kilka minut po godzinie dwudziestej drugiej w bramie zajezdni Telefoniczna pojawił się wagon czternaście trzydzieści pięć. Uczestnikom od razu rozdano pamiątkowe bilety. Tegoroczna impreza miała charakter tematyczny – dziesięciolecie likwidacji solówek. Pierwszy, nieplanowany postój odbył się na Placu Wolności. Powodem było rozjechanie się pierwszego wózka na zwrotnicy. Po kilku minutach udaliśmy się w dalszą drogę, na Plac Niepodległości. Na kolejny, krótki postój zatrzymaliśmy się pod zajezdnią Chocianowice. Stamtąd pojechaliśmy na Ikeę, gdzie przywitaliśmy Nowy Rok. Było tradycyjne oblewanie szampanem przedniej szyby oraz fajerwerki.
Na Legionów przy Gdańskiej musieliśmy zatrzymać się i poczekać na przyniesienie radia. Na krańcówce Zdrowie założyliśmy tablicę linii dziewięć. Rozpaliliśmy pierwszy tegoroczny grill. O wpół do drugiej postanowiliśmy wrócić do miasta. Udaliśmy się na Stary Widzew, gdzie tramwaj zapozował z tablicami linii dwadzieścia pięć. Następnie przyszedł czas na Bałuty. Na ulicę Dolną znowu wróciła linia szesnaście A. Na ciekawy fotostop przy wiadukcie nad ulicą Warszawską włożyliśmy tablicę szesnastki. Na koniec stanęliśmy na dawnym przystanku odjazdowym pętli Wycieczkowa. Impreza dobiegła końca o wpół do piątej na punkcie przesiadkowym. Tramwaj zjechał do zajezdni Telefoniczna. Przez pierwszą połowę grudnia trwał zimowy paraliż miasta. Hałdy śniegu powodowały liczne opóźnienia i przestoje komunikacji miejskiej. Choć pługi odśnieżne pracowały pełną parą, to i tak dochodziło do wielu wykolejeń. Wiele autobusów zakopywało się w śniegu. Liczne przypadki pozostawiania samochodów na torowiskach skutecznie dezorganizowały podróż tysiącom łodzian. Często zamarzały zwrotnice. W połowie miesiąca udało się opanować sytuację. Była to jednak najcięższa zima od wielu lat. W grudniu dalej polerowaliśmy aluminiowe poręcze. Proces technologiczny wymagał użycia śniegu. Było zimno, ale skutecznie.
Rok dwa tysiące dziesiąty obfitował w wiele wydarzeń. Przeżyjmy je jeszcze raz. Styczeń rozpoczął się od zniesienia ulg na terenie Ksawerowa. Na linii P obowiązywały trzy strefy taryfowe. Z okazji osiemnastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na ulicę Łodzi wyjechały trzy okolicznościowe brygady. Zebrane pieniądze chyba spożytkowano niewłaściwie, bo dziesięć dni później C B A aresztowało prezesa M P K. W lutym na szlakach kolejowych pojawił się po kilkuletnim postoju jedyny pociąg serii E D siedemdziesiąt trzy. Na linię P powróciły ulgi. Dyrektorem M P K został Stanisław Galia. Z hukiem powołano zespoły, które mają usprawnić komunikację. Echo huku dało się słyszeć na Kilińskiego, gdzie tramwaj uderzył w autobus. W połowie marca sparaliżowany został ruch na Retkini. Wszystko przez kościelne uroczystości. Hołd Matce Boskiej złożył bus Lotz-Wolan, organizując imprezę Ikarusem po wioskach trzy. Marsz dla Jezusa zmienił trasy tramwajów w centrum. Flota Koro wzbogaciła się o nowy autobus. Na początku kwietnia doszło do tragicznego wypadku na Rzgowskiej. Uroczystości kościelne znów zablokowały Śródmieście. Wojciech Źródlak otrzymał medal Pro Publico Bono. W cieniu katastrofy smoleńskiej odbył się zjazd bileciarzy. Na rogowskiej wąskotorówce wspominano lata dziewięćdziesiąte, a K M S T świętował stulecie uruchomienia linii na Rudę i do Aleksandrowa. W tragicznym wypadku jedenastego maja zginął nasz kolega Sylwester Juszczyk. Otwarto zmodernizowany odcinek Kilińskiego. Flota Bursiaka wzbogaciła się o Mercedesa Citaro. Z okazji Nocy Muzeów uruchomiono cztery linie specjalne. W czerwcu świętowaliśmy dwudziestolecie wagonów G T sześć w Łodzi. Z torowisk E T R tradycyjnie wypłynął Ikosit. Półwieczne G T sześć z Brusa przeszło lifting. Uruchomiono linię zero. Wprowadzono zmiany w komunikacji miejskiej. Zlikwidowano linię L oraz osiemdziesiąt A, skrócono linię dwa, wydłużono pięćdziesiąt I N sześć, uruchomiono pięćdziesiąt A, pięćdziesiąt jeden B, dziewięćdziesiąt jeden B. Trzydziestolecie eksploatacji Ikarusów dwieście osiemdziesiąt było najważniejszym wydarzeniem lipca. Obsługę linii Z trzy przejął P K S, a tramwaj zamienił się w kino. Do Lipiec Reymontowskich pojechał zabytkowy pociąg, ale bez parowozu. Na otarcie łez zaprezentowano wagon Sanok.
Sierpień zaczął się od powrotu linii czterdzieści jeden. Na dworcu fabrycznym stanął wagon Solidarności. Na kilku ulicach w centrum ograniczono ruch kołowy. Trzydziestolecie powstania N S Z Z Solidarność uczczono otwarciem okolicznościowej wystawy. Awarią zakończyła kursowanie tegoroczna zerówka. We wrześniu odwieszono linię pięć. Przez trzy weekendy łódzki Lublinek obsługiwał wzmożony ruch lotniczy. Był to wielki sukces naszego lotniska. Bus Lodzwolan zorganizował serię sześciu imprez, czym zablokował pracę kroniki. Członkowie sztabu Piotrkowska ponownie wysłuchali prezentacji projektu Europejskiego Tramwaju Kultury, a miłośnicy wzięli udział w Tygodniu Mobilności. Można było zwiedzić zajezdnię telefoniczna, Muzeum Komunikacji Miejskiej czy siedzibę pabianickiego M Z K. Warte uwagi były Photoday w zajezdni Dąbrowskiego i Sanok przez tydzień obsługujący linię H jeden. Październik to pięciolecie Buslodza. Na Narutowicza i Zielonej cofnięto ograniczenia ruchu dla samochodów, co spowodowało protest. Na Limanowskiego rozpoczął się remont torowiska. Otwarto po remoncie dworzec Łódź-Widzew. Wzmożona liczba kursów autobusów i tramwajów to cecha charakterystyczna początku listopada. Miłośnicy znów zbierali pieniądze na starym cmentarzu. Tym razem nikogo nie aresztowano. Na Żeromskiego pojawił się sygnalizator odliczający czas do zapalenia się zielonego światła. Przez ostatnie wiele lat nie dało się tego zrobić. Na ulicę Łodzi wyjechały nowe Mercedesy. Długo nie pojeździły, bo ulicę zasypał śnieg. W grudniu śnieg nadal padał. Nie przeszkodziło to nam w imprezowaniu. Setne urodziny obchodził Brus, a stary rok ma już rok. Pracę stracił dyrektor M P K Stanisław Galia. Czyżby istniał związek między kwestami miłośników a rotacją na stanowisku prezesa spółki? Rok dwa tysiące dziesiąty był bardzo dziwny. Liczne imprezy i uroczystości mieszały się z niemałą liczbą wypadków, bólu i cierpienia. Oby rok dwa tysiące jedenasty był przepełniony wyłącznie optymizmem. Nie tylko w dziedzinie transportu miejskiego.